Ruch lotniczy rośnie, ale rośnie dlatego, że odbił się właściwie od zera. W okolicach marca, kwietnia mieliśmy redukcję ruchu lotniczego na świecie o dziewięćdziesiąt siedem procent. Dzisiaj więc każdy wzrost jest wzrostem znaczącym, ale niestety wszystko na to wskazuje, że ten zryw związany przede wszystkim z wakacjami, z chęcią też ludzi po prostu do wyrwania się po wielu tygodniach zamknięcia, lockdownu, wyrzeczeń, ten ruch wakacyjny może być jedynym plusem w tym roku, dlatego że kluczowy dla finansów wielu linii ruch biznesowy jest właściwie na poziomie zerowym i nic nie wskazuje na to, żeby odbił się w najbliższym czasie. Generalnie latanie staje się taką nieznośną rosyjską ruletką. Można gdzieś wylecieć, chociaż to też nie jest pewne, bo może się rano okazać na lotnisku, że właśnie rozporządzenie wprowadziło zakaz lotu do danego kraju, choć już widać postęp, bo rząd nie zaskakuje tymi rozporządzeniami na trzy cztery godziny przed wejściem ich w życie, ale projekty pojawiają się kilka dni wcześniej. No ale to, co jest jeszcze gorsze i co jest wskazywane w tej chwili na podstawową barierę związaną z taką stabilną, stabilnym wejściem na ścieżkę odbudowy ruchu lotniczego, to jest niewiedza, jak dane kraje będą postępować odnośnie podróżnych z innych krajów, gdzie zaobserwuje się wzrost zakażeń. Według danych I A T Y dziennie od pięciu do dziesięciu krajów albo zamyka granicę lotniczą, albo wprowadza obostrzenia w postaci kwarantanny. No, my daliśmy Polakom trochę oddechu i dopiero pierwszego września wejdzie zapewne zakaz lotów do Hiszpanii, ale kilka dni wcześniej chociażby Norwegia potraktowała wszystkich tych, którzy wracają z Polski, dziesięciodniową kwarantanną. Republiki Bałtyckie czternastodniową kwarantanną. Więc to niestety na pewno nie będzie sprzyjać lataniu i wydaje się, że tutaj powinny być jakieś wspólne zasady dotyczące już tych obostrzeń, które są w samolotach i na lotniskach. Dobrze, żeby one były wszystkie przestrzegane, łącznie z badaniem temperatury, z dystansem nie tylko w, na lotnisku, ale też w autobusach na przykład dowożących. Wszystko jednak wskazuje na to, że póki nie będziemy mieć szczepionki, póki też no, spora część populacji nie nabierze odporności na tego wirusa, to nie będziemy w stanie wejść w taki trwałą, w trwałą odbudowę lotnictwa. Dlatego też tę datę powrotu do tego, co było przed pandemią w dwa tysiące dziewiętnastym roku, do tych czterech przecinek sześć dziesiątych miliarda pasażerów przesunięto na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Dzisiaj nie ma strategii wychodzenia z kryzysu w liniach lotniczych, bo tymi strategiami rządzą decydenci polityczni, wirusolodzy i linie po prostu latają tam, gdzie można latać i starają się zarabiać pieniądze tam, gdzie można te pieniądze zarabiać. Widać to chociażby na locie, który, żeby jego maszyny nie stały uziemione, żeby ludzie mieli robotę, wchodzi na te pola, które były mocno zagospodarowane dotychczas przez przewoźników niskokosztowych z niskimi cenami oczywiście. Więc plus dla ludzi, którzy nie boją się latać i którzy chcą podjąć takie ryzyko wylotu związane z obostrzeniami, jest taki, że ceny biletów nie tylko, że nie poszły w górę i nie pójdą w górę, ale bardzo często są dużo, dużo poniżej tych poziomów sprzed roku.